Dzisiaj dosyć długo jeździłem po okolicach, byłem w Siedlcach, znaczy w sprawach urzędowych moich, ale przy okazji zajechałem do centrum handlowego. O tym będzie oddzielny film, bo trochę się wkurzyłem tam, bo byłem i w hurtowni zabawkowej w Selgrosie, ale o tym oddzielny film zrobię. W każdym razie dzisiaj łowy takie, jako takie były. Facet mnie uprzedził przed case'em, nie wiem, w jakim case'ie te Audi są. W każdym razie udało mi się upolować taką audióweczkę RS e-tron GT. To jest oliwkowa, taka ciemnooliwkowa. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Będzie jej unboxing na weekendzie albo kiedy. Mam dwie z poprzedniego case'a, mam białą z rejestracją plug-in, a ta ma rejestrację Amped Up, coś takiego. Coś takiego mają, takie rejestracje nowoczesne, europejskie. No, udało mi się trafić dzisiaj dwa <laughs> kolejne, nie wiem po co ja je w ogóle zabieram ze sklepu. Udało mi się trafić dwa kolejne Chevy Impala. Chevy Impala oczywiście Treasure Hunty. Mam już ich cztery, znaczy ja mam w zasadzie dwa, dwa ma córka, bo jeden otwarty ma córka i ja mam dwa zamknięte. Jednego też otworzę, bo mi swojego nie da. Też kolekcjonuję. To oczywiście też ten Treasure Hunt. I tak. Wczoraj, nie wiem, czy tam na filmie było, czy nie. Widać, ale dwie osoby mi zwróciły uwagę, że strasznie źle się obchodzę z case'ami, z tymi pudełkami w sklepie. No w Biedronce to akurat wrzucałem. Po robocie byłem, nie mam tutaj nic na swoje usprawiedliwienie, ale w domu to już niestety z case'ami będę robił, co będę chciał. Już jak za nie zapłaciłem, także jak się komuś nie podoba, to trudno. Będę musiał z tym żyć. W każdym razie 2 dni temu mówiłem, że nie mam tego, a w Biedronce w Rabce znalazłem dwa. Także mam dwa. Jeden będzie oczywiście otwierany na unboxingu przy weekendzie. Bardzo mi się podobają. Czekałem, liczyłem na nie, tak prawdę powiedziawszy. Straciłem już nadzieję, że je trafię. Oczywiście trafiłem drugiego Fiata, kolejnego, drugi zawał. Też w smyku. No to oba w smyku trafiłem, tylko jednego trafiłem w smyku w Białej Podlaskiej, a jednego trafiłem w smyku w Siedlcach. Te same case'y rozwożą po tych sklepach. I jeden był w Siedlcach, jeden był w Białej Podlaskiej. Także No trafiony jest. Trafiony jest smyku. Co ja tutaj jeszcze trafiłem? Aha, drugi DeLoreanek to już mówiłem, to się już tu nie ma czym chwalić. Co fajnego dzisiaj trafiłem? Dzisiaj trafiłem też fajnego Astona Martina 1963 DBS albo DB5. To jest ten od Bonda. Bardzo fajny, dwie sztuki wziąłem. Było tego cztery sztuki, czyli dwa case'y prawdopodobnie. I wziąłem dwie sztuki. Jeden do otwarcia, do unboxingu, jeden do kolekcji. Bardzo mi się podoba. Bardzo ładne auto. Naprawdę, czarne felgi bym widział w nim, opony. Może i się założę. Co tam dzisiaj trafiłem kolejnego dzisiaj? Aha, dzisiaj trafiłem Teslę. Cztery Tesle w Selgrosie trafiłem, ale nie wziąłem żadnej. To mam te dwie, które tam w Rabce wczoraj, przedwczoraj znalazłem. To mam dwie te Tesle i tylko chciałem powiedzieć, że już się pojawiają te case'y, w których są Tesle i w Selgrosie w Siedlcach Ford Transit Connect, tak? Dobrze mówię? Performance, przepraszam, Transit Performance. Cztery sztuki są Treasure Huntów na półce wiszą. Nie zabierałem ich, ponieważ mam dwa i tak za dużo mam tych samochodów. W Rabce też znalazłem tego Treasure Hunta, to jest Ford w Transit Connect właśnie ten. A tu znalazłem Forda Transita Performance, a no tak, czerwony ten. Tu znalazłem wczoraj tego, przedwczoraj, przepraszam. Bardzo mi się podoba. Tu ma te kółeczko w tym kwiatku, nie? Płomyczki ma. Bardzo fajne. Co tu mi się udało jeszcze dzisiaj wyhaczyć? Dzisiaj mi się udało wyhaczyć, proszę Państwa. Dzisiaj mi się udało wyhaczyć Suprę, to nie, Suprę wczoraj wyhaczyłem. Białego, BMki to już wiadomo. Aha. No tak. Przecież, że Jaguar MK1. Bardzo fajny samochód. To też dzisiejszy bój. <laughs> No tak jest. To też bardzo fajny samochód. Nie widzę, co on tutaj ma napisane, ale cholera wie. Bardzo ładne auto. Oczywiście jednego otworzymy na unboxingu na weekendzie. Bardzo, bardzo fajny samochodzik. Co tutaj my jeszcze? Nissany to już nie liczymy tego nawet. Aha, ten na unboxingu. Jutro będziemy otwierać ten samochód. To jest Jeep J10. Przekonamy się, czy te koła dadzą się wyjąć stąd. Zobaczymy, czy one są tutaj prziczepione, czy da się je wyciągnąć. Ale myślę, że da się je wyciągnąć. Fajna ta renóweczka, nie? I tak, to co tutaj dalej? Dalej, proszę Państwa, Rolls Royce'a, Porsche. Porsche takie, ale to jest pospolite Porsche, prawda? To jest pospolite Porsche 911 Rally. Oczywiście będziemy otwierać. Targę z niego będę robił. Targę, spoiler fajny. Tylko chciałbym te kolory pozostawić na nim.
I koła niebieskie wrzucić. Większe troszeczkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I co ja dzisiaj, gdzie to ten mój ładny Nissanik? Zaraz jeszcze takiego ładnego Nissana znalazłem. A co dzisiaj jeszcze znalazłem? Dzisiaj znalazłem Tesla Model Y, czarna. Nie było innego koloru. A liczyłem trochę, ładną rejestrację ma z tyłu. Liczyłem trochę, czarne koła, czarny samochód. Będziemy musieli go rozpakować, chociaż mam jednego, ale będziemy go rozpakowywać. Ale znalazłem bardzo ładnego Nissana. Nissana, proszę Państwa, bardzo ładnego Nissana znalazłem. Skyline'a RS-a 30. Bardzo fajnego Nissana znalazłem. W takim kolorze jeszcze nie widziałem. Patrzcie, jaki zieloniasty. RS Turbo, bardzo ładny. Z czarno-czerwonymi kołami. Mam już dwa takie, jednego fioletowego, one zawsze w takich pięknych kolorach są. W takich pięknych kolorach. Też tutaj dużo można w nim porobić. Oj, dużo. Jakiego kalkomania ma z tyłu, nie? Fajne. I mam już drugiego. Jeden taki fioletowy, mam ten zielony. I co ja tutaj jeszcze trafiłem? Aha! Co dzisiaj trafiłem? Dzisiaj trafiłem takiego TH. Wózek. Dragin Wagon. Wózek. Wózeczek TH. Kto by pomyślał, nie? Wiecie, ile dzisiaj tych case'ów przeszukałem? O, kropelnie dużo. To jest chyba jakiś najnowszy ten case'ik. Nie wiem nawet, bo nie było pudełka, bo chciałem, prosiłem o pudełko, ale już było gdzieś wyrzucone, pozbyli się. Także o taki jest TH Treasure Hunt. Wózek. Żółty oczywiście. Żółty. Co tu jeszcze my mamy? Audiówkę czerwoną. No zielone to mamy oczywiście. Tą bordową zabrał gościu przede mną. 15 minut był szybszy ode mnie. Chciałem tą fioletową zabrać, ale mi zostało już niestety tylko czerwona. Zapewne Super Treasure było, ale nie wiem, czy tam było, bo się nie dopchałem już, za późno było. I wziąłem też sobie taką taksóweczkę. Fajna jest z tymi drzwiami plastikowymi z tyłu. Otwierane zapewne są, jak myślicie? Kurczę, jutro się przekonamy. To auto można z tego zrobić wszystko. Z tego auta można zrobić wszystko. Obstawiam, że się otwierają te drzwi z tyłu. No i tutaj będzie ciekawie dosyć. Taksówka taka fajna. To oczywiście mamy dwie. I to, aha. I myślałem, że już mam wszystkie kolory Nissana. Tego Chevy Silverado, przepraszam, Tondów. Ale jeszcze znalazłem dzisiaj takiego zielonego. Też naprawdę jestem zdziwiony. I to by było chyba na tyle. A na koniec pokażę Wam, co udało mi się na OLX-ach kupić. Patrzcie, co mi się udało kupić. Sam nie wierzyłem. Porsche 944 Turbo.
To było moje marzenie od pierwszego razu, jak je zobaczyłem. Zawsze chciałem mieć prawdziwe takie Porsche. Ale zgapiłem niestety. No, tutaj wszystko się układa. O, ale zgapiłem i teraz już naprawdę to są drogie samochody. Bardzo mi się udało kupić. Bardzo zadowolony jestem, że mi się udało kupić takie Porsche. Ze światłami z tyłu nawet malowanymi. Bardzo fajne. To tyle. Wchodźcie na kanał, subskrybujcie. Będziemy na weekendzie robić unboxing i będziemy robić kolejną BMK. Tym razem szczegółów nie zdradzam, ale udało mi się kupić BMeczkę. Udało mi się kupić BMeczkę i będziemy na weekendzie robić BMK w kolejny ciekawy kolor. Mam koncept, nie wiem, czy mi wyjdzie tak do końca, ale mam koncept i chciałbym go wprowadzić w życie. Tamta żółta całkiem ładnie mi wyszła, tylko dopiero zobaczyłem, że na rancie tam delikatnie podkład przebija. Gdzieś musiałem obić i rejestracje się skrzywiły. Ale to uznajmy, że tak miało być, nie? Także zaglądajcie na kanał od czasu do czasu. Zapraszam serdecznie wszystkich. Miłego wieczoru. Obiecuję, że więcej case'ami rzucać nie będę. W sklepie oczywiście. Trzymajcie się, hej, na razie.